Wstęp do letniej edycji biuletynu Zatrzymaj się! Sztuka Ogrodowa, wydawanego pod adresem sztuka ogrodowa kropka p l. Świat potrzebuje projektantów, bo bez nich nie będzie wiedział, co jest piękne i dobre. A ty, jako projektant, aby dobrze wypełniać swoją rolę, potrzebujesz wysokich kompetencji i silnego charakteru. Dlaczego? A raczej po co? Ponieważ tworzysz plany nowych rzeczywistości. Chcesz, aby świat, przynajmniej w obrębie projektowanych przez ciebie działek, zmieniał się zgodnie z twoimi pomysłami. Jednak nie jest to proste zadanie, bo wymaga spotkania się i porozumienia różnych grup interesu. Mówi się, że wybudowany obiekt, budynek czy ogród to zawsze zasługa trzech stron: projektanta, wykonawców i inwestora. A ta wieloosobowa rzeczywistość, w której się obracasz, często nie sprzyja realizacji twoich wizji. Zwykle potrzebujesz z innymi stronami wywalczyć wdrożenie swoich projektów w życie w najlepszy możliwy sposób. W istocie walczysz z całą rzeszą przeciwników. Z klientami walczysz o większe budżety i mądre decyzje. Z wykonawcami o staranność i uważność na projekt. Z budowlańcami o poszanowanie roślinności, z sąsiadami o wprowadzanie cienia, z urzędnikami o rezygnację ze szkodliwych schematów postępowania. Istna orka na ugorze. Oczywiście, kiedy jesteś prawdziwym pasjonatem, kiedy podchodzisz do swojej pracy z żywym zaangażowaniem i szczerym zapałem, kiedy lubisz to, co robisz i jeszcze robisz to dobrze, wtedy nie jest ci ciężko. Zwykle nie zauważasz tych wszystkich przeciwności, po prostu pokonujesz je, idąc do celu. Ale głęboka pasja nie towarzyszy ci zawsze. Na pewno nie wtedy, kiedy przygotowujesz już trzecią wersję koncepcji dla klienta, który ciągle nie wie, czego chce. Nawet jeśli masz za to godziwie płacone, trudno wykrzesać z siebie werwę i oddanie przy kolejnej rewizji jego projektu. Czujesz, jak ciężka jest ta praca, kiedy załamujesz ręce nad bezmyślnością, niedbalstwem i fuszerką swoich współpracowników, na przykład członków zespołu wykonawczego. A przy tym sam klient nie rozróżnia, co dostaje i wydaje mu się nie zależeć na tym, żeby otrzymać naprawdę porządne rozwiązanie. W najmniej potrzebnym momencie staje po stronie wykonawcy. Znasz to?
Wiosną wchodzisz w sezon z pełnym entuzjazmem i tryskając optymizmem. Może podejmujesz się koordynacji powstawania ogrodu, zastępując klienta w co bardziej specjalistycznych czynnościach. Tym samym przyjmujesz część odpowiedzialności za postępy na budowie, niezależnie czy i jakie otrzymujesz za to wynagrodzenie. Ale jeszcze w tym momencie sezonu nie czujesz tego ciężaru. Raczej przepełnia cię nadzieja i pogoda ducha. Działasz jak w transie, odhaczając zadania, zaliczając kolejne kamienie milowe. Aż wreszcie nastaje późna jesień, kiedy okazuje się, że warunki pogodowe, logistyczne i organizacyjne uniemożliwiły skończenie wszystkich prac zgodnie z planem i w przewidywanym terminie. Słońca jest już coraz mniej, a wiatr wieje coraz chłodniej. Klient jest rozżalony i na tobie wiesza psy, mimo że to ty jesteś najbardziej zaangażowaną osobą z całego zespołu i tylko dzięki tobie w ogóle udało się osiągnąć bieżące zaawansowanie w postępach. Ten brak wdzięczności potrafi boleć. Och, jak ciężko być projektantem, czy w ogóle twórcą ogrodów. Ponarzekamy sobie? Zatrzymaj się. Może jednak nie narzekajmy. Bo po co? Takie są uroki tej pracy i jej specyfika. I w twoim zasięgu jest proste, choć niełatwe do wdrożenia, rozwiązanie wszystkich tych problemów. Tam, gdzie robota naciska ostrym szpikulcem, ty potrzebujesz wypracować w sobie dość twardą skórę. Potrzebujesz utwardzić i wzmocnić swój charakter, tak aby codzienny deszcz problemów spływał po tobie jak woda z kaczki. Pomoże ci akceptacja faktu, że ta robota zwyczajnie składa się z problemów do rozwiązania. Problemy to jej treść, jej wyłączny budulec. Kiedy przyjmiesz taką postawę mentalną i wypracujesz potrzebną odporność psychiczną, żadne informacje o nowych przeciwnościach nie będą robiły na tobie wrażenia. To da się osiągnąć. Z pewnością każda profesja ma swoje kryzysy, typowe górki, na których się wzlatuje i typowe doliny, które prowokują regularne upadki. Chociaż praca projektanta, czy w ogóle twórcy ogrodów, wydaje się tym trudniejsza, że trzeba być naprawdę niestrudzonym latami, aby osiągnąć namacalne rezultaty. Nie mamy wszystkiego danego na tacy, raczej cierpliwie musimy zbierać całą wiedzę, a jej osobisty kapitał wypracować własnym doświadczeniem. Nie da się tego procesu przyspieszyć. Równocześnie nie warto się zniechęcać na początku drogi, skoro od początku wiadomo, że to będzie długa droga. Długa jest dobra, bo starczy ci na całe życie.
Drzewa rosną przez dziesięciolecia. Byliny i krzewy zadarniające przez lata wypełniają przewidziane dla nich miejsce, by zniknąć lub nie w cieniu drzew. Opinie użytkowników na temat wygody korzystania i serwisowania ogrodu najlepiej jest zbierać dopiero po paru sezonach. Materiały starzeją się i patynują, aż wreszcie niszczeją latami i dekadami. Uczymy się tu powoli. Sam jestem w zawodzie od ponad dwudziestu lat, a z każdym rokiem czuję się mniejszy i mniej rozumiejący ten wielki świat, choć przecież ciągle uczę się nowych rzeczy, a starych nie zapominam. Danych do nauki zdecydowanie nie brakuje. Bo codzienność w tej robocie potrafi być szalenie dynamiczna, szczególnie w sezonie. Ciągle coś w niej się nowego dzieje i wciąż trzeba sprostać nowym wyzwaniom intelektualnym, kreatywnym i uczuciowym. Planowanie, budowa, nadzory, harmonogramy, katastrofy to wszystko pomnożone przez mnogość zagadnień branżowych, to wszystko pomnożone przez komunikację z inwestorem. Obsługa takiego kalejdoskopu zdarzeń z jednej strony wymaga zachowania dużej czułości, a z drugiej wymusza utwardzenie swojej wrażliwości w punktach styku z bólem. Choć brzmi to paradoksalnie, to można i potrzeba to w sobie pogodzić. Tutaj pozwolę sobie na taki mały komentarz. Zwróć na to uwagę. Widzisz, zachowujesz dużą czułość, a równocześnie musisz się utwardzić, ale nie musisz się utwardzać wszędzie. Wystarczy, że utwardzisz swoją wrażliwość w punktach styku z bólem, czyli tam, gdzie boli, tam, gdzie klient naciska, tam, gdzie wykonawcy robią problemy, tam się utwardzasz. Natomiast na przestrzeni, wiesz, chęci pomocy drugiemu człowiekowi, czy wrażliwości estetycznej, wrażliwości na naturę, tam oczywiście nie obojętniejesz. Dlatego nie ma tutaj paradoksu. To jest możliwe do pogodzenia. Czytam dalej. Faktem jest też, że stanowimy mało liczną grupę zawodową. Nawet jeśli zestawić nas w jedno z architektami krajobrazu, projektującymi tereny publiczne i ogrodnikami, fizycznie zakładającymi ogrody i opiekującymi się roślinami, wciąż okaże się, że jest nas relatywnie mało. I jeszcze równocześnie jesteśmy dość rozproszeni. Tym samym trudno o wymianę doświadczeń z koleżankami i kolegami po fachu. Know-how zbiera się głównie samemu, w sobie. Piękną, choć rzadką okolicznością jest praca z mistrzem. Warto szukać swoich nauczycieli i szanować takie relacje.
Celne słowa wypowiedziała Karolina Kałdońska, właścicielka biznesu ogrodniczego w rozmowie z dziewczynami z Grendea, że to jest ciężka branża i dlatego nie ma tutaj przypadkowych ludzi. To muszą być pasjonaci. Coś bardzo podobnego powiedziała mi Ewelina Roszkowska o pracownikach Śląskiego Ogrodu Botanicznego, że ponieważ jest to wymagająca i równocześnie nie bardzo dobrze płatna praca, to ci, którzy są w stanie w niej pozostać, to muszą być prawdziwi pasjonaci. Tak wygląda rzeczywistość naszej branży. Nie mamy zbyt wysokich zarobków na horyzoncie. Trzeba naprawdę kochać tą robotę, żeby w niej wytrwać całe życie. Ale to dobrze. To wszystko bardzo dobrze. To dobrze, że mamy pracę trudną i angażującą. To dobrze, że ciężko jest sprostać jej różnorodnym wyzwaniom, bo dzięki temu się wzmacniamy, utwardzamy i w efekcie zostają w naszych szeregach tylko najlepsi. Najsilniejsi, pełni pasji i naprawdę zdecydowani. Życie i twarda rzeczywistość weryfikują tych, którzy się do tego nie nadają. Bardzo, bardzo dobrze, bo ci, którzy pozostają, to prawdziwie elitarny skład. Wyjątkowy przez swoją wrażliwość i moc przezwyciężania przeciwności. Jesteśmy zapracowani. Ogólnie jest nas mało, a jeszcze mniej ostaje się przez weryfikację trudami, ale nasza wrażliwość predysponuje nas do wyjątkowej misji. Do wzięcia odpowiedzialności za wygląd świata, w którym żyjemy my i w którym będą żyć kolejne generacje. To zresztą stanowi materiał naszej pracy, a tym samym obliguje nas do kształtowania charakteru i twardej, nieustępliwej postawy wobec tych, którzy czynią nasz kraj mniej zdrowym, żywym i przyjaznym miejscem do życia. Nie wskazując palcem wobec większości. Także naszych potencjalnych klientów i współpracowników. Równocześnie jesteśmy. Wiem, bo mam wokół siebie wielu ludzi, którzy pokornie budują swoje mocne pozycje, latami dokładając cegiełki doświadczeń do swoich katalogów mądrości. Zawodowców, którymi jestem zachwycony i zainspirowany, na których radę mogę liczyć, kiedy rozważam jakąś nową i trudną problematykę ogrodową, których sylwetki przybliżam Ci w ramach gawęd mistrzowskich. Trochę patrzę na nas wszystkich i na siebie też, jak na piękne kwiaty na łące.
Nie martwię się naszą sytuacją czy specyfiką profesji ani trochę, a wyłącznie cieszę, że ta praca jest tak trudna i że nie jest zbyt oblegana. Bo dzięki temu możesz sobie swój mały świat poukładać po swojemu, dokładnie tak jak chcesz. Możesz zbudować mocną markę osobistą ze świetną reputacją. Mieć swoje grono wiernych klientów, dzięki którym dobra wieść o twojej specjalizacji będzie się rozpowszechniać. I z czasem wzrastasz w świadomość swojej społeczności jak wielkie, silne drzewo, które mało co może ruszyć. I nie musisz się już martwić o robotę, a stawki masz godne. Takie możliwości otwierają się przed tobą, kiedy orientujesz się, że nie jesteś dla każdego i nie musisz świadczyć usług dla wszystkich, którzy się do ciebie zgłoszą. A także, kiedy zbierze się już dość zacne grono klientów, którzy naprawdę cię słuchają i są ci szczerze wdzięczni za twój wkład w ich ogrody. Grono, które szanuje cię za twoje kompetencje, a także preferencje. A na pewno cię nie pospiesza, rozumiejąc, że ogrodnictwo to sztuka cierpliwości. Więc bądź sobą i idź w swoim tempie tam, gdzie czujesz się dobrze. Rób to, co ci wychodzi i co lubisz. Zawsze najlepiej jak potrafisz, a nie będziesz martwić się o pracę. Potrzebujesz w tym celu też dobrze wybrać swoją grupę docelową, czy też w ogóle swój sektor. Czy w ogóle interesuje cię obsługa terenów publicznych? Możesz pomyśleć na ten temat, słuchając o naszych doświadczeniach z wycieczki do tego obszaru w reportażu Gawęda o rezygnacji z ogrodu nad Białuchą. Potrzebujesz po też po każdym potknięciu i ślepej uliczce podnosić się z uśmiechem, wiedząc, że na horyzoncie jest cel. A jest to mistrzostwo. I w jego osiągnięciu chcemy Cię wesprzeć. Dlatego już od kilku lat przygotowujemy program edukacyjny skierowany do projektantów ogrodów. Chcemy pomóc Ci stać się mocnym profesjonalistą, prawdziwym mistrzem i dzięki temu wzmocnić całą branżę, naszą pozycję zawodową, a także poziom aranżacji świata, w którym razem żyjemy. Dlatego proszę Cię, podziel się z nami swoją opowieścią. Jakie braki w kompetencjach lub wiedzy sprawiają Ci największy problem w bieżącej pracy? Gdzie się zatrzymujesz i boleśnie walisz głową w mur?
A gdyby tego bólu nie było, to w stronę jakich szczytów cię ciągnie? Jakie wyzwania są dla ciebie najbardziej ekscytujące? Jaka wiedza pociąga twoją ciekawość i wzbudza ekscytację? I w czym czujesz się najmocniej i chcesz być najlepszy? Jaka specjalistyczna wiedza pomogłaby ci się wynieść na wyższy poziom w obszarach dowolnie powiązanych z naszą branżą? Napisz przez formularz na dole strony lub na maila o o p małpka o o p kropka org kropka p l. Na każdą osobę, która w dowolnym terminie opowie nam o swoich potrzebach i wyzwaniach edukacyjnych, czeka nagroda w ramach naszej nowej oferty szkoleniowej. Jakub Gardner, myśliwiec, projektant ogrodów i ogrodnik, lider Organizacji Ogrodów Polskich. P S. Nie chodzi o to, że musisz uratować świat, bo przecież nie jesteś na tym świecie sam. Nie na twoich barkach spoczywa wyłączna odpowiedzialność. Ale pośród całej tej masy planistycznej bezmyślności i budowlanego dziadostwa, jaką realizuje większość osobników naszego gatunku, ty możesz kreować swoje piękne dzieła, mądrze i jednocześnie wygodnie dla ludzi, którzy będą w nich spędzać wspaniały czas. Posiadając odpowiednią wiedzę i prezentując wysoki poziom świadomości, zamiast czynić spustoszenia, możesz uwzględniać w swoich projektach pokoleniowe korzyści. Celowanie wyżej nie kosztuje więcej. W tej pracy domyślnie godzisz wiele interesów, układasz układankę z wielu elementów. Wprowadzenie do procesu dodatkowego warunku w postaci perspektywicznych pożytków środowiskowych to dla ciebie po prostu kolejna zmienna do uwzględnienia. A przecież masz talent do godzenia wielu zmiennych, skoro wybrałeś tą pracę. Robisz ogrody prywatne. Dogadujesz się z jednym decydentem, aby kawałek świata przekształcić dla jego przyjemności. Wiele potencjału spoczywa w twoich rękach. Możesz zasugerować swojemu inwestorowi bardzo różne drogi postępowania. Tym lepsze, im bardziej jesteś kompetentny. Drzewa, które mu posadzisz, przeżyją jego i jego dzieci. Perspektywa dziesięcioleci to zupełnie naturalna miara czasu dla projektanta ogrodów. W takich jednostkach mierzymy czas swojej edukacji, jak i skutki swoich projektów, porad i decyzji.
Wejdź na sztuka myślnik ogrodowa kropka p l, aby zapoznać się z pozostałą treścią biuletynu, inspirującymi grafikami. Tym razem jest to opowieść o ostatnim kwartale w naszym ogrodzie na Ruszczy. W całym tekście natrafisz na różne linkowanie, które pomoże Ci poszerzyć swoją wiedzę czy orientację o wybranych zagadnieniach. Zapraszam, zapisz się też do newslettera na stronie głównej, będziesz otrzymywać informacje o nowych numerach. A wiesz, tym razem postanowiłem przeczytać Ci jeszcze co nieco z treści, która jest podzielona na takie trzy główne działy. Coś pięknego i ten właśnie zaczyna się. Czy jako projektant możesz przeżyć coś wspanialszego niż proces wdrażania Twoich wizji w rzeczywistość? Niż patrzenie, jak Twoje pomysły powstają i stają się rzeczywistością? Tak, możesz obserwować naturę, która rządzi się po swojemu tam, gdzie świadomie odpuszczasz swoje wymyślanie, gdzie zachowujesz twórczy umiar. Ogród O O P, Organizacji Ogrodów Polskich na Ruszczy, zaczyna robić się piękny. A to oczywiście dzięki roślinności wzrastającej bujnie, szumiącym osikom w lasku i łące porastającej naszą trójkątną polanę. Roślinności wychodzącej na powierzchnię z glebowego banku nasion. W tej matrycy rzeźbimy naszą obecność, zgodnie z zasadą niezbędnego minimum, robiąc tak mało, jak to tylko możliwe. Zainspirowani metodami omawianymi przez Łukasza Łuczaja, testujemy między innymi koncepcję ogrodu, który jest utrzymywany prawie samym koszeniem. Proces twórczy w ogrodnictwie zawsze zawiera w sobie sporą dozę niepewności, przez co jest szalenie wciągający, a nawet uzależniający. To wszystko budzi dreszczyk emocji. Wyrośnie czy nie wyrośnie? Jak to się sprawdzi po latach? Z jednej strony to takie ekscytujące patrzeć, jak ziemia poddaje się twojej woli, jak twarda i materialna realność zmienia się zgodnie z twoim pomysłem. Można się w tym zakochać. Z drugiej strony, jako twórcy uczymy się w naszym ogrodzie eksperymentalnej trudnej sztuki hamowania swoich zapędów, żeby wszystko kontrolować. Hamujemy swoją decyzyjność, ograniczając planowanie ogrodu do komunikacji, obiektów funkcjonalnych i niezbędnej dla nich strefy buforowej. Nabieramy szacunku dla samorzutnie pojawiającego się życia. Uczymy się pozwalać naturze samej się wydarzać.
No i tak, tutaj masz galerię zdjęć z drona z różnych momentów, jak ta natura się sama wydarza od momentu um, zaoranego pola i również jak stan obecny się ma do naszego planu, projektu, który jest żywy, ale konsekwentnie realizowany. No i przejdźmy do rozdziału Coś mądrego, którego wstęp też Ci tym razem przeczytam. Projektant ogrodów często stoi przed konfliktem. Z jednej strony chcesz, by Twoja praca była szeroko doceniana. Marzy Ci się zdobyć popularność i uznanie wśród wielu. Z drugiej strony wiesz lub dopiero przeczuwasz, że głęboką wartość Twego dzieła, mistrzostwo, subtelność, dbałość o detale potrafią dostrzec i docenić tylko nieliczni, inni specjaliści lub wyjątkowo wrażliwi odbiorcy. To może rodzić frustrację. Marzysz o poklasku, o byciu rozumianym przez wszystkich, ale głębokie spełnienie daje tylko szacunek wąskiego, elitarnego grona. Możesz przeżywać rozdarcie między potrzebą szerokiego uznania z konieczności do, od ignorantów i amatorów, bo jest ich więcej, a świadomością, że prawdziwa jakość i kunszt są zrozumiałe tylko dla wybranych i nielicznych, bo ogrody to niszowa tematyka. Dlatego właśnie oraz ponieważ jesteśmy małym, elitarnym gronem, podjęliśmy decyzję w O O P, że nasze ogrody będą otwarte tylko dla ograniczonego grona zwiedzających. Wyłącznie dla zaproszonych gości i po wcześniejszym umówieniu. Tym samym powitanie lata i inne imprezy integracyjne stają się eventami kameralnymi, a wręcz prywatnymi. Mamy pełne przekonanie, że taka hermetyczna strategia przyniesie znacznie lepsze rezultaty niż ścieżka egalitarna, którą poruszaliśmy się przez ostatnią dekadę. Liczymy na zbudowanie silniejszych, żywszych więzi między przyjaciółmi organizacji i skuteczniejszą integrację najbardziej zaangażowanych członków naszej wspaniałej branży. Jeśli jeszcze nie jesteś w tym gronie, zapraszamy Cię do włączenia się w nasze działania pro publico bono. Zapraszamy Cię, zaangażuj się w wolontariat w O O P i rozwijaj z nami, wykorzystując naszą sieć kontaktów. No, też stań się jednym z tych kontaktów. To jest cenne oczywiście. Jak może wybrzmiewa z całego tego numeru, Że warto trzymać się razem, mieć ze sobą kontakt, wymieniać się ze sobą doświadczeniami, liczyć na swoją pomoc. To jest po prostu super. No i dobrze, tutaj jeszcze w biuletynie znajdziesz sporo materiałów, treści tekstowych i fotografii razem z opisami. Jeszcze cały dział Coś Przyjemnego, także zapraszam Cię na stronę sztuka myślnik ogrodowa kropka p l i dziękuję Ci za uwagę.